Dziś odcinek specjalny. Porównamy sobie produkty z Biedronki z Erewhon. Spożywczak. Ale nie jest to zwykły spożywczak. Oj nie. To najdroższy spożywczak w USA. I nie mówię tutaj takie drogo, jak jest w reklamach Lidla, że o, w Biedronce jest to 5 groszy, coś drożej. Ta sieć sklepów występuje tylko w Los Angeles, bo nigdzie indziej ludzie nie są na tyle posh, żeby płacić $20 za lód w kostkach. Ale jak mówią, że jest drogo, to im wierzę. Jestem tutaj trzeci dzień i tutaj drogo oznacza kurwa drogo. Zrobimy tak, że pójdziemy na zakupy do Erewhon. Zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczymy, czy naprawdę tak drogo i dobrze. Później stara wybierze parę produktów. Przywieźliśmy też trochę z Polski w walizce, jak to Polacy mają w zwyczaju. W sumie to i tak to byśmy zrobili jako Polacy. Jakoś musimy przeżyć to LA. Nie oceniajcie nas, wiem, że wy robicie tak samo, ale zobaczymy, czy warto przepłacać? Czy w ogóle moje kubki smakowe wyczują różnicę? Czy w Biedronce też można dobrze zjeść? Mam nadzieję, że nie zabieram kontentu Michałowi Wrzoskowi. Jeśli tak, to przepraszam. Tylko nie wyzywaj mnie na pojedynek do Fame MMA. Ogólnie ja znam ten sklep z legend, TikToków, takich tam. Jeszcze tam nie byłem. Także wejdziecie razem ze mną i zobaczycie moją prawdziwą reakcję na to, co się tam w środku odpierdala. Ich grupą docelową są jacyś prawdziwi celebryci, tacy jak Justin Bieber czy Kylie Jenner, a nie jacyś mali wannabe influencerzy z Polski. No i skupiają się na tym pożądanym stylu życia. Czyli wiecie, organic, bio i sro. Tutaj wszystko ma być ekstra organic. Jak tam wejdę, ma być czuć swojski zapach, bo inaczej nie kupię nic. A jak jajka nie będą ciepłe, jakby były dopiero co wyjęte z pupci kury, to głośniej się tu nie da. <laughs> Ja pierdolę. Helikopter se leci, wiecie jak to jest w LA. A, wy nie wiecie. Mają też oni swoją stołówkę i słynne smoothies od celebrytów za $20. Każdy szanujący się celebryta ma swoje smoothies tutaj. No, więc zapraszam.
Też musiałam tego dotknąć.
Świetne. To jest taki miks pomiędzy kale a brokułem. Mamy cały wybór batoników. Fit, oczywiście.
Ale jak to jest piękne wszystko po prostu. Myślę, że połowa tego sukcesu to jest to, że to jest takie piękne. Macaron Chocolate Bar.
Zrobimy parę produktów, stara wam weźmie do testów, porównamy je z Biedronką i zobaczymy, co jest lepsze. Czy w ogóle czuć tą cenę, czy warto przepłacać, czy lepiej wydać na głupoty. Zostawiam was ze starą. A,
<laughs> That's not gonna cover it. Więcej.
<laughs> Już nie ma więcej.
Nie masz więcej już?
Mam rachunek.
Co?
Grass fed. Że ten ser był karmiony trawą. I think we should go for this one. Ten jest najdroższy. Carefree X. Najważniejsza. Chciałam staremu wziąć beef jerky, ale są też mushroom jerky. Uuu. I'm gonna take those. Mam nasze zakupy.
Masz.
Mam też nawet resztę. Czekaj, czekaj, bo ja miałam jeszcze. O, dobra, to ułożyłam. Okej.
Wow. Stówę?
Okay. 5.
Zajebiście.
A teraz ile w Biedronce za to? Ale nie wzięliśmy smoothies, a ty sobie wziąłeś kawę.
Ja sobie wziąłem kawę.
A jak to smoothie?
Mamy zakupki, jedziemy do domu nagrać wam coś. To jest smoothie za $20.
Ej, ej, bo to kosztuje dużo.
Pomimo jego słodkości czuję nutki goryczy przejebanych pieniędzy.
Mi smakuje.
No, więc jesteśmy po zakupkach. W sumie nie wiem, co kupiliśmy. Zobaczymy. Ja jestem tak samo ciekaw jak wy. Zawiążemy mi oczy, żebym nie oszukiwał. Jestem w to dobry, ale postaram się.
To dam ci tutaj pokazuję do kamery, dwa rodzaje precelków.
Okej.
Tu masz jedne po tej swojej stronie i tutaj drugie.
Zajebiście.
Możesz sobie najpierw tak spróbować po prostu.
To jest jakiś nowy smak.
Jedne kosztowały 25 zł, a drugie 3,50.
25 zł. To jest USA, a to jest polski. Nasz dobry biedronkowy. Ja się przyzwyczaiłem do tego smaku.
Zanurz sobie teraz tutaj <laughs> masz humus tutaj, nie?
Tu?
Tak, no. Masz humus?
Dobrze trafiłem?
No, trafiłeś. Dobra, spróbowałeś. Teraz weź sobie jeszcze tego precelka jeszcze raz. I teraz w drugim humusie zanurz go. I powiedz, który ci lepiej smakuje. Tu masz tu.
Przesadzili z limonką.
Okej.
To jest nasz dobry humusik biedronkowy.
No więc tak, z humusem zgadłeś, to jest humusik z Biedronki, ale z precelkami na odwrót.
Naprawdę? <laughs> No kurde.
Naprawdę.
A byłem gotów sobie odcinać kończyny po kolei.
Naprawdę precelki są na odwrót. Wydawało mi się, że wyglądają dosyć różnie, więc.
I thought it was too easy.
I tak, jeszcze tylko powiem, że ten humusik tutaj w Erewhonie, bo tam w Biedronce to on 4 chyba 19, a tutaj nasz humusik kosztował 8 dolarów.
A. 8 dolarów.
Dobra, lecimy dalej.
Czy mogę prosić jakiejś polskiej wódeczki na zapitkę?
Proszę, dwa kawałki sera i próbuj.
Uuu, już the texture on this one jest bardziej takie miękkie, takie w dotyku.
No, aż prawie się rozpływa w dotyku. W ustach się rozpływa. Aż za bardzo serowe. Aż takie mocno serowe. To jest taki ser, który by się w temperaturze pokojowej niemalże roztopił. To jest dobry ser. To jest ser jakościowy. To jest ser, który możecie jeść na diecie praktycznie. W porównaniu do tego zboczonego sera. Miałem rację? To jest nasz polski ser.
No, tak. Ale słuchaj, on jest organic i on jest grass fed, rozumiesz? On powstał z...
Z krowy, która jadła tylko gras.
Tylko, tak, to się bardzo... Tutaj jest nasz polski edamski.
Ale bardzo dobry, edamski.
Więc moi drodzy, mamy twoje ulubione tuńczyka.
O, już czuję w powietrzu tuńczyka.
No więc może po samym zapachu poznasz.
No.
<laughs> Tu, który to jest twój ulubiony?
Ten nie.
Nakarmię cię, żeby ci było łatwiej.
To jest jakieś amerykańskie ścierwo.
<laughs> Sorry.
Wciąż to samo.
No to jak strzelasz?
Potrzebuję jeszcze jednego gryza.
Dobra, to ten pierwszy, który ci dawałam.
Ten się wydaje okej.
<laughs> Teraz już się wydaje okej.
No, ten się wydaje taki twardy. Wcześniej mi się wydawało, że po smaku byłem w stanie rozpoznać. Nie no, ma taki dziwny posmak.
Czyli który jest który?
W samym początku był amerykański.
Tak był, ale potem ci smakował.
<laughs>
Kolejna rzecz, która idzie w parze z tuńczykiem, ale dam ci ją najpierw samą, jest to majonez. <laughs> Także otwieraj buźkę.
O kurwa. Ale nie pełną łyżkę, mam nadzieję.
Nie, nie, nie. Jak ci smakuje ten majonez?
Strasznie taki octowy.
Octowy.
O!
Dobra, to daję drugi. Aj, sorry.
Ten smaczny.
No to jak zostawiasz?
Ten winiary.
Dobrze, rozpoznałeś winiary.
<laughs> Winiary, no.
Winiary, a tutaj mamy taki
Ja jestem team winiary.
organic majonez, także...
Organic majonez.
Nie? Organic.
Ale tak z octem przesadzili. Dobrze, że wziąłem tylko taką dzióbkę, bo...
No. Teraz będzie coś na zagrychę.
No w końcu moja ulubiona część. Człowiek głodny tutaj cały dzień.
A.
Wygłodziła mnie, cały dzień mnie nie karmiła. Najtrudniejsze z tą przepaską na oczach jest to, że nie mogę sprawdzić telefonu.
Proszę. Proszę. Chyba możesz wiedzieć, co to już jest.
Wafle ryżowe.
To są wafle ryżowe, tak.
To tak, tego smaku nie poznaję. To jest ogólnie twarde. Jest dobre. W sensie to nie jest tak, że to nie jest dobre. To jest dobre. To mi chyba bardziej nawet smakuje.
No dobra, ale które jest które?
To się łatwiej je. To jest polskie, a to jest amerykańskie.
No. Tak.
Nie powiem, że polskie jest lepsze. Łatwiej się je polskie. Jest takie mięciutkie. Ale zdrowsze jest pewnie to amerykańskie, bo trzeba bardziej pochrupać.
Proszę bardzo, jednej ręce to, drugiej ręce to.
Dobra. I co, całe do mordy?
Lepiej ugryź sobie.
Czy to na pewno nie jest gówno?
Pachnie jak świnia. Ty, dobrze to pachnie. To pachnie ładnie. Zacznę od tego w takim razie. Uuu, <laughs> to jest amerykańskie. My w Polsce dostajemy już takie suche. To nawet nie muszę tego próbować, bo wiem, że to nie może być lepsze niż to, co zjadłem przed chwilą. No, też jest niezłe. <laughs> Też było miękkie. Kurde, i to polskie i amerykańskie? I'm in a pickle. Nie no, to po lewej było zajebiste. To pierwsze było amerykańskie. Nie? Nie?
Nie, i to więcej, powiedziałeś, że to ładnie pachnie, a jak lecieliśmy w samolocie w powiedzi, jak otworzyłam te same beef jerky, to powiedziałeś, że coś się spierdziałam.
<laughs> No bo się spierdziałeś.
<laughs> Nie, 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 to były beef jerky. Na odwrót, na odwrót, mój drogi. Tutaj mamy beef jerky tarczyński.
Po prostu mnie przyzwyczaiłaś do tego zapachu.
A tutaj mamy amerykańskie. Proszę i proszę. To jest jabłko.
A. No niezłe. Posmaczek bym powiedział jak w Polsce. Bez smaku. To jabłko nie ma smaku, słuchajcie. Jest takie bardzo crisp, nice texture, fajnie się łamie ogólnie. Słyszeliście ten? Ale nie ma smaku. Obstawiam, że to jest amerykańskie.
Tak, dobrze obstawiasz.
Czuć tylko po prostu ten chemię.
Hi guys.
Hi.
Hey.
Sorry, did you guys get permission to film in this area?
No, we did not.
I'm so sorry, you cannot film in this property. It's a private property. You need permission from management.
Mieliśmy przypał. <laughs> Security guy przyszedł i powiedział, że tam nie można kręcić. Podobno to było zapisane w naszej umowie Airbnb. No ciekawe. Gabcia, czemu nie czytasz umowy Airbnb, jak przychodzisz do swojego Airbnb? Naraziłaś nas na takie konsekwencje. Czyli pewnie żadne. Ale zobaczymy. Na szczęście nie jestem znanym youtuberem na całym świecie, bo pewnie konsekwencje by były. A tak to nic nie zobaczy. <laughs> Zobaczcie, jak ona się przejmuje. Jej pierwszy przypał.
I don't like it. To jest na mnie. <laughs> Nie no.
Nic się nie stało.
Dobra, moi drodzy, ostatnie. Zamykaj oczy. Nie no, tak nie możesz. Nie możesz mieć po prostu zamkniętych, czy nie umiesz?
A, dobra.
<laughs> Proszę.
Dobra. Pokazałaś Kasprowi, które jest które?
Nie.
Ja wiem, które jest które. Pierwsze było dobre polskie,
<laughs>
a drugie było No.
Naprawdę? Gardzisz brownie z Erewhona? Czemu? Czemu wytłumacz swoim widzom?
Nie wiem, jakiś taki posmak żygowy zostaje.
Szykowiarz?
Ja nie wiem, czy ja...
Czy możesz otworzyć oczy jak coś? <laughs>
<laughs> Ja nie wiem, czy to moje smaki już są tak przyzwyczajone tych polskich smaków, czy te rzeczy są takie niedobre. Ale mi nie smakowały. A ty próbowałaś te rzeczy?
Nie.
Stara napisze w komentarzu do tego filmu, czy warto, czy nie warto.
Napiszę.
Według mnie nie warto. I nie warto też nagrywać. To okazuje się, że w różnych miejscach nie można nagrywać w Stanach, ale w public places można. Także tak, słuchajcie, według mnie te rzeczy z Erewhona nie są warte. Ogólnie to te ceny, jak już te 2 dni jesteśmy w LA, to tak wcale nie szokują. Są tam odrobinkę droższe niż w normalnych sklepach w LA, ale jak już człowiek kupił parę rzeczy, to jest takie... A, okej, to tyle tutaj kosztuje. Natomiast, kurde, naprawdę mamy dobre produkty, słuchajcie. Naprawdę dobre. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki, że wpadliście i do następnego. Cześć!
Cześć.